Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia E V trzy w podstawowej wersji wyposażenia, w podstawowym kolorze. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia E V trzy w podstawowej wersji wyposażenia, w podstawowym kolorze, czyli wersja R z pakietem zimowym w kolorze Terra Cotta. Long range, czyli duży akumulator o pojemności osiemdziesiąt jeden i cztery dziesiąte kilowatogodziny i zasięg sześćset pięć kilometrów według W L T P, ale w jeździe miejskiej ten zasięg spokojnie będzie większy, bo wiadomo, w mieście rekuperacja ma większe znaczenie i faktycznie sporo energii można odzyskać. Cena prezentowanego egzemplarza z dużym akumulatorem sto osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych brutto, w tym dopłata do pakietu zimowego, czyli podgrzewanych foteli i podgrzewanej kierownicy. No i trzeba przyznać, że jak na lakier podstawowy to wygląda naprawdę atrakcyjnie. Powiedziałbym, że on jest taki kreskówkowy, ale z drugiej strony ten lakier pasuje do tego auta. Ciekawy jestem jeszcze zie-, niebieskiego, czyli lakieru Frost Blue wkrótce. Mam nadzieję, będę miał okazję pokazać go na kanale. Tutaj wersja podstawowa, czyli R z pakietem zimowym. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to oczywiście aktywny tempomat, hamowanie autonomiczne, dwupoziomowy, aktywny asystent pasa ruchu, reflektory full L E D, czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, felgi siedemnaście cali, aluminiowe, kierunkowskazy w lusterkach, lusterka oczywiście podgrzewane. No i co najważniejsze, cztery metry trzydzieści centymetrów długość, dwa sześćdziesiąt osiem rozstaw, a co daje, co przekłada się bezpośrednio na dużą ilość miejsca w środku i duży bagażnik, jak na ten segment oczywiście. Klamki nie wyskakują, tak się je otwiera, proszę bardzo. A tu jest miejsce w razie czego na kluczyk. Chociaż kluczyk jest zbliżeniowy, czyli można też tak otworzyć. Cyk. I wyk-, wykończenie podstawowej wersji wyposażenia. Twardo, miękko. Tu jeszcze folia, pełna elektryka.
Kierownica podgrzewana dwa poziomy i trzy stopnie podgrzewania fotela. Twardo, trochę miękko. Nawigacja C C N C, czyli trzy wyświetlacze dwanaście i trzy cala pod zegary, dwanaście i trzy cala pod nawigację z dostępem do internetu z usługami Kia Connect i pięć i siedem cala pod klimatyzację, ustawienia klimatyzacji, kierownica skórzana, podgrzewana, wielofunkcyjna, aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, haptyczne przyciski do sterowania multimediami, tutaj fizyczne przyciski do sterowania klimatyzacją, podłokietnik, schowek. No to w sumie jest chyba miejsce na telefon i tu, i tu. Sprytne. O, tutaj jest klucz narysowany, czyli prawdopodobnie jeśli byśmy rozładowali kluczyk, to właśnie w tym miejscu trzeba go położyć. Tak bym obstawiał. Tapicerka wersji podstawowej, w pełni materiałowa, ale przyjemna w dotyku, miękka. Fotel wygodny, dobrze wyprofilowany, z manualną regulacją wysokości. Na środku podłokietnik, dwa uchwyty na kubek, schowek, nawiew dla pasażerów z tyłu już od wersji podstawowej, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, kieszenie w oparciach, na skrajnych siedziskach oczywiście Isofixy. Kamera i bagażnik. Dwupoziomowa podłoga, czterysta sześćdziesiąt litrów pojemności przestrzeni bagażowej. Tutaj pakiet startowy, czyli mobilna ładowarka H W S E o mocy jedenastu kilowatów w cenie z przejściówką do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Roleta. Tutaj ciekawie wyprofilowany jest ten zderzak. No, podłoga jest całkowicie płaska. Nieźle.
Tutaj wyłączamy poduszkę czołową, jeśli na fotelu pasażera jeździłoby dziecko tyłem do kierunku jazdy. Tutaj również oświetlenie LEDowe. A tu brak oświetlenia. U kierowcy zaraz sprawdzimy. I fotel pasażera podgrzewamy, podgrzewany z trzema poziomami. Zagłówek regulowany. Gniazdo ładowania C C S i Type drugi. Maksymalna moc przy ładowaniu prądem stałym sto dwadzieścia dziewięć kilowatów. Czas ładowania od dziesięciu do osiemdziesięciu procent trzydzieści jeden minut. Instalacja czterysta woltów. I oczywiście funkcja przygotowywania baterii do ładowania. Oczywiście do ustawienia w fabrycznej nawigacji, ale oprócz tego jest też opcja manualnego włączenia ogrzewania czy chłodzenia, kondycjonowania baterii przed ładowaniem. I dodatkowe dwadzieścia pięć litrów. Idealne miejsce na kable. Akumulator dwanaście woltów, komputer. I tutaj jest dla straży pożarnej w razie czego do odcięcia. Awaryjne odpięcie kabla i płyn do spryskiwaczy. Wyciszenie pod maską jest. Jeszcze się o, nie nauczyłem zamykać. Faktycznie ona jest lekka i trzeba nieco siły użyć. Tutaj jest radar do hamowania autonomicznego, czujniki parkowania, reflektory LEDowe. Kluczyk tak wygląda. Tutaj mamy zdalne odpalenie ogrzewania czy klimatyzacji. To jeszcze raz. O. No i on już tam chłodzi sobie.
Jeśli chodzi o zegary, komputer to jest dokładnie tak samo jak w wersjach wyższych. Kamera, która obserwuje uwagę kierowcy, światła automatyczne, łopatki do rekuperacji, już od wersji podstawowej, iPedal. Przez przeklikanie zmieniamy siłę i tryb automatyczny. Tryby jazdy, aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, czyli asystent podążania środkiem pasa ruchu. Tutaj jest głośność multimediów, włączenie multimediów przez kliknięcie i przyciski haptyczne. Home, Map, Search, Media, Setup. Klimatyzacja. Można również tak. No jest tutaj trochę ustawień. Może skoro już mam tutaj samochód w wersji podstawowej, to spróbuję jutro nagrać film z instrukcją obsługi tej wersji. Może kogoś to zainteresuje. Tu mamy selektor zmiany biegów. No jak na wersję podstawową to naprawdę dobrze wyposażony samochód. Bardzo duży zasięg. No i chyba dobra cena. sto sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych wersja R z małą baterią, to jest pięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte kilowatogodziny. sto osiemdziesiąt cztery dziewięćset to jest cena wersji R w tym kolorze z dużą baterią. To jest osiemdziesiąt jeden i cztery dziesiąte kilowatogodziny. Finalna cena oczywiście uzależniona jest od formy zakupu, rabatu, negocjacji, dlatego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Trochę jest możliwości rabatowania. Rabat EcoDrivers, czyli dla posiadaczy instalacji fotowoltaicznych, rabat lojalnościowy, czyli dla klientów marki Kia, użytkowników marki Kia, którzy od minimum dwóch lat użytkują, jeżdżą, serwisują samochodami marki, samochody marki Kia. Również wolne zawody, służby mundurowe. Jest trochę opcji rabatowania. Tego zapraszam do kontaktu. pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.